Rycerz jedzie wzdłuż rzeki. Nagle widzi, jak rybak wyławia złotą rybkę. Szybko zabija rybaka, a rybka do niego.
Wypuść mnie, a spełnię twoje trzy życzenia.
Rycerz. Kul, chcę być nieśmiertelny. Rybka.
Jesteś nieśmiertelny.
Chcę, żeby mój koń był nieśmiertelny.
Twój koń jest nieśmiertelny.
Chcę mieć genitalia jak mój koń.
Masz genitalia jak twój koń.
Rycerz wraca na swój dwór, a tam naprzeciw wybiega jego wierny giermek. Ło panie, panie, gdzieżeś ty był? Jomżem się o ciebie tak zajebiście martwił. Rycerz, nie gadaj mi tu głupot, tylko weź topór i walnij mnie nim w głowę. Nie, panie, nie, ja mógłbym ciebie zajebiście zabić. Walnij mnie, bo jak ja cię walnę... Okej, Giermek wziął zamach i uderzył. Ło, panie, jakże ty jesteś zajebiście nieśmiertelny. To nic, walnij mojego konia. Ło, panie, twój koń jest też zajebiście nieśmiertelny. To nic, patrz na to. Rycerz otwiera klapę od zbroi i pokazuje zawartość Giermkowi. Giermek, ło, panie, jaka zajebista cipa.